Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego kwietnia. Jestem tutaj po raz pierwszy, odkąd stopniał śnieg. I jak widać, mamy już, myślę, że środkową fazę kwitnienia roślin. Już około połowy kwiatów się otworzyło. Jest ich mo-, jest ich bardzo dużo. Co prawda jest dosyć zimno i owady niechętnie latają. Pojawiają się dosyć e, sporadycznie trzmiele. Brzęczą i przelatują z kwiata na kwiat. Pszczół nie ma, bo jest tak, nie, temperatura nie przekracza dziesięciu stopni, więc tylko trzmiele latają i ciężko pracują. Co można zauważyć w porównaniu do poprzednich sezonów? Mamy bardzo dużo wody w glebie. Trzy tygodnie temu, na początku kwietnia, było tu jeszcze piętnaście centymetrów śniegu. I sobie powoli stopniał i, i dostarczył glebie, glebie dużo wody. Potem jeszcze było dosyć dużo deszczu, temperatury powyżej zera, tak więc idealne warunki dla roślin na rozpoczęcie kwitnienia. No i nie trzeba, nie trzeba było uruchamiać nawadniania, jak to miało miejsce w poprzednich sezonach. Jeszcze parę słów o kwiatach. Przyjrzyjmy się. Tutaj mamy kwiaty już otwarte. Tutaj mamy kwiaty jeszcze zamknięte. I teraz jak się przyjrzymy, no takie już większe, może, może tutaj, o. No widać, że dwa kwiaty. Tu już jest, pod kwiatami już jest zawiązek owocu. Widać, że dwa kwiaty wychodzą z jednego zawiązka. Potem te kwiaty, gdy zostaną zapylone, odpadną. I jeden owoc, o tutaj już mamy jeden owoc, tutaj na nim były dwa kwiaty. I tutaj jak spojrzymy od dołu, widać jeszcze gniazda, miejsca po tych kwiatach. I potem jak owoc dojrzewa, to do końca te dwa ślady zostają. To jest taka specyfika owocu jagody kamczackiej.
Jest już wieczór, owady przestały latać, więc tutaj podaję roślinom dolistnie grzyba, który jest niepatogeniczny, który atakuje grzyby chorobotwórcze. A ja już o nim wspominałem w tamtym roku, gdy pojawiła się choroba grzybowa. Tym razem postanowiłem podać roślinom ten grzyb zawczasu, zanim pokażą się potencjalne objawy choroby grzybowej. Ten środek z grzybem jest oczywiście ekologiczny. Jest to naturalny organizm.